Witajcie na osiedlu w Kuźni Raciborskiej, mieszkania z garażami. Każdy facet chce mieć garaż, ale po co kobiecie garaż? Trening w samotności? Tutaj jest to możliwe. Miejsca dla kobiety w garderobie jest zawsze za mało. Torebki, ciuchy i buty możesz przechowywać w garażu. Kurier ma też fajnie z twoim garażem, nie musi iść na górę z przesyłką. Zostały ostatnie mieszkania na tym osiedlu w Kuźni Raciborskiej wraz z garażami. Umów się już dziś na prezentację, bo zostały ostatnie. Zadzwoń.